Olimpia na pewno jest solidnym, solidną i dobrą drużyną i, i yy, to będzie pojedynek derbowy, natomiast yy, trudno z góry powiedzieć, jadąc nawet do drużyny, która jest ostatnia w tabeli, w tabeli i ma nóż na gardle, że ona nie będzie na tyle zmotywowana, że, że odbierze punkty. Barcelona wygrywa na Realu, remisuje ze Espanyolem. Tak samo jedzie do Interu. Inter miał czternaście punktów przewagi nad, nad Romą, w tej chwili ma jeden punkt, jest jeden punkt za Romą. To wszystko się zmienia, dlatego piłka jest taka piękna, dlatego panowie są na tej konferencji, dlatego panowie kochają ten sport, dlatego my to robimy, bo, bo tak naprawdę coś tam się dzieje takiego, że nie zawsze da się powiedzieć, że dobra, no dzisiaj będzie tak i siak i, i tak będzie. Nie, no tak nie jest. No i, i to jest w tym wszystkim piękne, dlatego że jest nieprzewidywalne. E, oczywiście chciałbym, żeby było przewidywalne, bo myślę, że tak jak siedzimy, no my przewidujemy, że zdobędziemy trzy oczka i tak do tego podchodzę, natomiast e, co gdzieś tam jest zapisane, zobaczymy po dziewięćdziesięciu minutach z Olimpią. Na pewno w tym meczu nie zagra Jacek Kosmalski i ma naderwany mięsień dwugłowy i to tak naprawdę przy samym przyczepie e, i na pewno, e, na pewno nie będzie brany pod uwagę przy ustalaniu jedenastki na ten mecz.
Jednak. Jak przerwa może długo potrwać?
No, trudno powiedzieć, no. Myślę, że chciałbym, żeby to było minimum dziesięć dni, bo, bo i tak to jest krótko, natomiast e,
Ale w tym rytmie meczowym no to jest prawie trzy mecze.
no ale szybciej się nie da, bo jeżeli go wpuścimy szybciej w mecz, to może się okazać, że stracimy go już do końca. Natomiast y, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Będziemy robili wszystko tutaj z lekarzami, żeby go postawić na nogi, y, ale wiadomo, mięśniówki są to takie sprawy, które szybko nie da się załatwić, wyleczyć, a sterydami na pewno tego nie będziemy robić.
Pan jest y, pewnie kilkakrotnie już po lekturze środowego meczu. Y, jakie pan wnioski z tego spotkania wyciągnął? Czy były jakieś rzeczy, które y, pana nie zadowoliły w grze zespołu?
No wie pan, ja powiem tak, my na pewno w porównaniu do innych zespołów my czekaliśmy, no oni też czekali, natomiast e, my we wcześniejszych meczach yy, graliśmy mniej tak bardzo zespołem i ja cieszę się, że w meczu z Czarnymi to był zespół, zespół, który, który walczył i były takie momenty, że było widać, że bardzo nam zależy na tym, że bez względu na to, czy gramy z Czarnymi, zespołem, który tak naprawdę nie rzuca może kibiców na kolana, jest to zespół, który był gdzieś tam wysoko w tabeli. I z tego jestem zadowolony. Za mało graliśmy piłką, na zasadzie utrzymywaliśmy się przy piłce w środku, w środku boiska, bo prowadząc dwa zero na pewno musimy częściej wymieniać i klepać tą piłkę, żeby i napastnicy mieli trochę chwilę odpoczynku, a nie, że tylko szukamy Krosów szukamy długiej piłki, chcemy jak najszybciej skończyć akcję, ale rozumiem po części piłkarzy, oni też są pod jakąś tam presją i chcą jak najszybciej zdobyć bramkę, bo wtedy nam się gra łatwiej i dlatego po dwóch, trzech podaniach my szukamy jakiegoś rozwiązania i, i, i parcia do przodu, a niekoniecznie pośpiech jest wskazany. Ja chcę, żebyśmy grali szybko piłką, natomiast yy, cierpliwie, nie na zasadzie takiej, że hurra i tylko i wyłącznie do przodu, bo, bo myślę, że ten, kto się utrzymuje przy piłce, ten na pewno gola nie traci i, i na pewno chcemy pograć więcej piłką w meczu, w meczu z Olimpią. No i generalnie być bardziej skoncentrowany chociażby przy tych sytuacjach, które były w drugiej części meczu. Mam tu na myśli sytuację chociażby Marcina, który mógł po prostu nie tyle lepiej pocelować, po prostu silniej uderzyć tą piłkę nad bramkarzem. Jacek Magdziński miał wyjątkowo fajną sytuację, gdzie trafił akurat w nogi bramkarza, a był cały wolny róg po jego lewej, lewej ręce, także no, musi być dużo koncentracji, bo my nawet w meczach tych, których zremisowaliśmy, mieliśmy sytuację, gdybyśmy tam przynajmniej jedną wykorzystali, a były niektóre wyjątkowo dobre, to, to dzisiaj też była ta nasza sytuacja punktowa zupełnie inna i, i na pewno, na pewno na to trzeba zwrócić uwagę.